Aloha pandy! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was z zapowiedzią short filmu, który zrobię z Koteł Miał. Jutro do niej jadę, żebyśmy nagrali short film, który pojawi się prawdopodobnie jutro albo w niedzielę. Zależy, kiedy by mi się chciało go zmontować. Tak ogólnie to nie będę wam zdradzać więcej szczegółów tego short filmu. Um, no, a po short filmie będzie music video, a potem mam dla was niespodziankę po music video, a po music video chciałabym zrobić zapowiedź mojego serialu, który pojawi się w grudniu. Serio to nie mam co nagrywać, postanowiłem, że już tak wcześnie nagram, kurde, spoiler, spoiler serialu, nie? No chyba go nie, nie nagram pierwszego odcinka yy, w październiku albo w listopadzie, jak no, on jest świąteczny, nie? Jak ktoś nagrywa w listopadzie albo w październiku świąteczne seriale, to pozdrawiam gorąco. Bez bez... Ble, ble, ble. Bez zbędnego przedłużenia, ja już was nie zatrzymuję. Papatki, do następnego. Mua.